Analema to jest przede wszystkim linia łącząca pozycję Słońca na niebie w ciągu roku, ale o, o tej samej porze dnia, o tej samej godzinie czasu naszego zegarkowego. Jeżeli te wszystkie pozycje połączymy, to otrzymujemy analemę, taką roczną, roczne pozycję Słońca. Dlaczego ona ma taki kształt ósemkowaty? To jest związane z ruchem Ziemi, przede wszystkim ruchem Ziemi, szczególnym ruchem Ziemi. Ziemia odbywa swój ruch wokół Słońca, o tym już wiemy przynajmniej od czasów Kopernika, ale porusza się wokół Słońca w sposób dosyć złożony. Gdyby Ziemia poruszała się wokół Słońca po okręgu, zachowując swoją, swoje tempo obrotu, jakie ma, ale w sposób taki, że ślizgałaby się ze swoim równikiem dokładnie po, po swojej orbicie, to wtedy na skutek niezwykłej jednostajności obrotu Ziemi, patrząc na tą wskazówkę, jakie jest Słońce, mielibyśmy bardzo dokładny zegarek, który nawet o ułamek sekundy by się nie późnił w ciągu kilkuset lat. Niewiarygodnie. Niestety, Ziemia porusza się w sposób szczególny. Porusza się z, z konkretnym z nachyleniem osi swojego obrotu do płaszczyzny orbity, po której się porusza. Ale to też nie wystarczy powiedzieć, że, że ta oś jest nachylona stale, ale ona się równolegle przemieszcza w przestrzeni. To pociąga za sobą, że równolegle przemieszcza się też równik. I w efekcie ten równik przesuwa się na tle gwiazd. Na gwiazdy to ma niewielki wpływ, ale na Słońce jako bardzo bliskie tak. Słońce zmienia swoje położenie względem równika. To widzimy. I ta analema pokazuje to w ciągu roku. Słońce jest albo powyżej równika, albo poniżej równika. Akurat tu jest odbicie tego ruchu, tej pozycji Słońca, więc najwyższe położenie jest zaznaczone najniżej, najniższe najwyżej. No i mamy. Te zmiany w pionie są związane z kalendarzem rzeczywiście. W każdym momencie roku Słońce będzie inaczej położone względem równika. I to już wystarczyłoby, że mamy pewne zróżnicowanie pozycji Słońca, czyli jako wskazówka ona już będzie się odchylać. Ale jest jeszcze druga przyczyna, silniejsza. Ziemia nie porusza się po okręgu.
W związku, porusza się po elipsie. W związku z tym zmienia swoje tempo. Jak złożymy te dwa elementy, ten szczególny ruch Ziemi ze stałym nachyleniem w przestrzeni osi i zamiataniem nieba przez równik i nierównomierno, niejednostajny ruch Ziemi, dostajemy analemę. Ten drugi ruch głównie powoduje po, zmiana pozycji w poziomie, ten pierwszy głównie w pionie. Jeżeli teraz zastosujemy tą konstrukcję do zegara słonecznego i wystawimy odpowiedni gnomon, unieruchomimy tą tarczę, no to słońce będzie odbijać się w różnym miejscu. Jest tak, że gdybyśmy porównali te, te położenia do, do czasu zegarkowego, do czasu średniego, jak mówimy, to ten czas średni następuje wtedy, on jest dokładnie pokrywa się na zegarze z osią tej analemy. Ale rzeczywiste położenie Słońca i jego cienia będzie ślizgać się po tej analemie, będzie przyjmowało skrajne pozycje. I teraz też mamy tak, jak patrzymy na przykład na dwunastą godzinę, to widzimy, ponieważ zegar został obliczony dla czasu zimowego, czyli w rzeczywistości teraz dla trzynastej, to pozycja tego cienia jest po prawej stronie tej obwodni, dlatego że ten czas prawdziwy, jaki on pokazuje, jest, wyprzedza nasz czas średni o te kilkanaście minut, prawie maksymalnie w tej chwili. W momentach równonocy, w momentach, kiedy dzień równa się nocy, to znaczy to jest albo we wrześniu, albo w marcu, ten cień będzie układał się na przecięciu, na przecięciu tej analemy. W skrajnym przypadku tych przesileń letnich, przesilenie letnie jest najwyżej słońce nad równikiem i wtedy cień układa się na dolnej obwiedni, zimą najniżej. Ta analema oczywiście będzie miała zniekształcenie wywołane faktem, że my ją ustawiamy, ustawiamy ją prostopadle do horyzontu. No, gdyby ją ustawiać według innych współrzędnych, na przykład do równika, to będzie miała bardziej symetryczny kształt, ale do horyzontu ma takie zniekształcenie. Ta wyższa część, czyli pod równikiem, ma mniejszy wymiar tej, a niższa część wyższy. Stąd ta, ta asymetria tego rozkładu. Zegary się najczęściej buduje, upodabniając wskazania do czasu średniego. Bo to jest jakby ambicja wszystkich tworzących, żeby zegar pokazywał drugie to, co mamy. Ten zegar się wyłamuje, już widać z samego wyrazu. Nie, nie pokazuje nam czasu. <clears throat> On pokazuje rzeczywiście czas na obwodzie, to po, jeśli się cień układa, to to jest czas zegarkowy. Ale generalnie chciał zachować jeszcze informację o rzeczywistym ruchu Ziemi. Wyzwalać takie pytania o, o ruch Ziemi, to się ujawnia. To była pierwsza rzecz. Dwa, on symbolizuje Kiedy powstawał? Powstawał na rocznicę Kopernika. Kopernik poświęcał swoją pracę głównie Ziemi, temu globowi, jego usytuowaniu przestrzennemu, jego wielkości i ruchom. Wobec tego stąd mamy tą figurę podstawową, tą ogromną kulę, to symbolizuje Ziemię. No oczywiście na obwodzie powstające tarcze pokazują, jak to się, jak ten czas odbija się w różnych miejscach Ziemi, bo te tarcze również można byłoby interpretować tak, jeżeli od, odchylamy się od południka, to sięgamy do tarczy, która pokazuje na jakimś obwodzie Ziemi, gdzieś dalej. To chodziło o to, żeby wyzwolić skojarzenia poprzez samą, samą postać, figurę tego. No ja sądzę, że artyści to dobrze zrobili, to znaczy to uderzyło wtedy w rocznicę kopernikańską czymś niezwykłym. Raz, że dosyć duża rzeźba i odbiegająca od wszystkiego, co, co widzieliśmy na zegarach słonecznych dotychczasowych. Autorami byli artyści toruńscy, pani Ewelina Szczech i jej mąż, pan Antoni Sawicki. Rzeźbiarze w latach siedemdziesiątych bardzo aktywnie wy-, wykonali w rocznicę kopernikańską kilka takich instalacji związanych z Kopernikiem. Zegar kończono w takich dramatycznych dosyć okolicznościach. To była nawet w noc poprzedzającą dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku przy trzaskającym mrozie. Ale chodziło o to, żeby na rocznicę samą był ukończony, został ukończony. Rzeczywiście został otwarty i oddany do użytku. Najprościej można powiedzieć, że ta analema odtwarza złożony ruch Ziemi. Na ten złożony ruch Ziemi trzy elementy mają wpływ. To równoległe przesuwanie osi Ziemi, nachylenie tej osi Ziemi cały czas, ale zachowując, zachowując kierunek w przestrzeni i niejednostajność obiegu. Trzy elementy związane z ruchem Ziemi. To wszystko razem składa się na to, że my obserwujemy zmianę pozycji Słońca jako wskazówki. Ona nie chce się nam podporządkować temu, do czego przywykliśmy, że wskazówka powinna poruszać się jednostajnie, a Słońce się buntuje. No inaczej nas oświetla, inaczej naświetla Ziemię, no i robi swoje w przyrodzie, ale przyroda wie, co robi.